Komputerowe triki, odcinek szósty. Reguła jeśli to inaczej. Reguła jeśli to inaczej pozwala na redagowanie treści dokumentu korespondencji seryjnej w zależności od pewnych zdefiniowanych wcześniej zależności. Dzięki temu możemy między innymi łatwo dostosować treść dokumentu do odbiorcy w zależności od tego, czy mamy do czynienia z kobietą czy z mężczyzną. Przyjmijmy, że po słowach uprzejmie zapraszamy będziemy chcieli dodać wyrażenie pana lub panią, w zależności od tego, czy mamy do czynienia z mężczyzną czy z kobietą. Aby użyć korespondencji seryjnej, zaznaczmy sobie najpierw ten wyraz, po czym przechodzimy do zakładki korespondencja i tutaj wybieramy opcję reguły. Teraz wybieramy jeśli to inaczej. I musimy się troszeczkę zastanowić nad tym, jak tego użyć. Nazwa pola jest to pole, które będziemy porównywać z tym, od, z tym do, tego, do czego chcemy zmierzać. Wykorzystamy tutaj pewną zależność w języku polskim, mianowicie każde żeńskie imię kończy się na literę A. Wobec tego będziemy porównywać pole imię i teraz, jeżeli ono będzie równe, zapiszemy kończy się na A. W, w, w Office zapisujemy to poprzez zapisanie gwiazdki i literki A na końcu. I teraz, jeżeli ten warunek zostanie spełniony, czyli imię będzie równe końcówce A, wstawiamy wyraz panią. W innym wypadku wstawimy wyraz pana. Klikamy OK. Zobaczmy, czy to działa. Włączmy sobie jeszcze podgląd wyników. Mamy Adam, więc mamy pana. Teraz Agata kończy się na A, wobec tego mamy wyrażenie panią. I jeżeli sobie przewiniemy dalej, na przykład gdy mamy Andrzeja, to znowu ukazuje się wyrażenie pana. W języku polskim oczywiście istnieją wyjątki od tej reguły, mianowicie nie każde imię żeńskie musi się kończyć na literę A, bądź jakieś imię męskie może się kończyć na tą literę. Należałoby zatem przeglądnąć jeszcze te rekordy, aby z czystym sumieniem móc je potem publikować. Innym przykładem wykorzystania tej reguły może być na przykład zamiana słowa pozdrawiam. Powiedzmy, że w naszej bazie danych do pięćdziesiątego wyrażenia będziemy chcieli wstawiać po pozdrawiam, natomiast powyżej wstawimy słowo serdecznie zapraszam Adam Nowak. Zróbmy to zatem. Zaznaczam słowo pozdrawiam, przechodzę do zakładki korespondencja i wybieram regułę jeśli to inaczej. Tym razem będę porównywał liczbę porządkową. Jeżeli ta liczba będzie mniejsza lub równa pięćdziesiąt, wstawiam słowo pozdrawiam. W przeciwnym razie wstawię słowo serdecznie zapraszam i klikam OK. Tutaj nam się jeszcze coś przesunęło, ale to nie szkodzi. Mogę to sobie po prostu przewinąć enterami i zobaczmy, czy to działa. Przechodzę na pięćdziesiąty rekord i w tym momencie mam słowo pozdrawiam. Jeżeli przewinę o jeszcze jeden do przodu, zamienia mi się to na słowo serdecznie zapraszam. Tutaj już nie ma znaczenia, czy mamy do czynienia z kobietą, czy z mężczyzną, dlatego że jedynym warunkiem, który ustawiliśmy, jest rekord powyżej pięćdziesiątego. Dziękuję za uwagę. W następnym odcinku zajmiemy się edytowaniem daty w korespondencji seryjnej.